Siemanko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, skąd pobrać i jak zainstalować grę Mafia dwa. A więc otwieramy naszą przeglądarkę i wchodzimy w link podany w opisie. Tak, klikamy Continue. Czekamy dziesięć sekund, tych w prawym górnym rogu, co nam się tutaj odlicza. I jak już ten czas minie, to klikamy żółty przycisk w prawym górnym rogu. Przechodzi na taką stronę i tutaj klikamy Get this Torrent. Żeby to otworzyć, będziecie potrzebować takiego programu jak Utorrent, ale ja link do niego dam w opisie, więc spokojnie. Klikacie Get this Torrent, uruchom aplikację i włącza nam się program Utorrent. No i jako że ja już tą grę pobrałem wcześniej, to drugi raz nie będę jej pobierał, więc ja klikam nie, ale będziecie musieli kliknąć OK. No i jak już nam się to pobierze, czyli tutaj dojdzie do stu procent, to klikacie dwa razy na to Mafia dwa, kontynuuj. I teraz macie dwa takie pliczki. Interesuje nas tylko ten plik. I żeby to otworzyć, będziecie potrzebować programu Deamon Tools, ale ja do tego programu też dam link w opisie. No i jeżeli macie ten program, no to po prostu klikacie prawy, otwórz za pomocą Deamon Tools i wyskakuje Wam auto odtwarzanie, uruchom, klikacie. Tak jakbyście już normalnie instalowali grę. Next. Wybieracie sobie, gdzie ma być zainstalowana, next. Tutaj sobie wybieracie, czy chcecie ikony na pulpicie. Install. No i czekacie, aż on się zainstaluje. No to widzimy się za chwilę. No i dobra. I jak już Wam się zainstalowało, to po prostu klikacie Finish. Nie musicie tego zaznaczać. Finish. I teraz macie ikonkę na pulpicie. Klikacie prawy przycisk myszy, otwórz lokalizację pliku i wchodzicie w komputer. I tutaj na tą ikonkę, na ten dysk wirtualny, gdzie macie tą mafię, klikacie prawy, nie zainstaluj, tylko otwórz. Wchodzicie w folder Skid Row, kopiujecie wszystko, co jest w nim zawarte i przechodzicie do tego właśnie, co klikaliście, otwórz lokalizację pliku. Wklejacie, kopiuj i zamień, kopiuj i zamień, kopiuj i zamień, kopiuj i zamień, kontynuuj. To się kopiuje. I gra już jest gotowa do uruchomienia, więc zaraz widzimy się w grze, to Wam pokażę, że wszystko działa. No i dobra, jak widzicie, wszystko już działa. Możemy sobie wejść w opcje, wszystko pozmieniać. No wszystko działa jak należy, a więc dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Jakby ktoś czegoś nie rozumiał, to piszcie w komentarzach, albo jakby komuś coś nie działało, ja się będę starał pomóc. No i dzięki, siema.